Cześć, tu Bartek z Road Racing, na planie dzisiaj z Olim. Dzisiaj będziemy się zajmowali testem kasków. Lekkim kaskiem od Speca S-Worksem Prevail, bardzo dobrym kaskiem, podkreślmy, na góry, używanym przez World Tourowe drużyny, przez wielu świetnych zawodników. I kaskiem Aero za 400 zł od czeskiej marki Force, to jest wersja z MIPS-em. To co są różne motywacje dla ludzi, którzy zaczynali nagrywać w ogóle swoje treści na YouTube. Ponoć dwie najgorsze to być sławnym i bogatym. Ja miałem inną motywację. Ja chciałem po prostu robić testy, które będą miały mega wartość dla ludzi. Pamiętam takie krótkie nagranie, sorry, że jeszcze o tym wtrącę, bo jest to temat na czasie, o trenażerach Wahoo. Jak powiedziałem, że rower wczepiony w ten trenażer nie układa się idealnie w poziomie. I na początku był taki dysonans, czego ja się tego czepiam, przecież to są dobre trenażery. Co zrobiła później firma Wahoo? Wprowadziła tą windę do poziomowania rowerów. Także tak to jest. Nie, oczywiście nie twierdzę, że dzięki mojemu filmowi, oni po prostu doskonale wiedzieli, o co chodzi. Dobrze, dzisiaj zajmujemy się testem. Oli jest naszym dzisiaj testerem. 250 W, Specialized Venge, koła Evanlite, opony Continentala. Co my tu jeszcze mamy? Napęd od Srama, dwunastkowy napęd Mix Force'a i Rivala. I Oliver, dobry kolarz, bardzo elegancko jeżdżący na mocy. Urządzenie mierzące, notujące ten pomiar to Garmin 1040. I zaczynamy te testy. Chcemy zobaczyć, co daje kask Aero przy 250 watach versus taki kask, kask na góry. Będąc szefem road racingu, mógłbym tu spokojnie zrobić testy przy 400 watach. Spokojnie mam do tego kolarza i to nie jednego w samym road racingu, który byłby w stanie pociągnąć 400 watów, ale czysta logika życiowa mówi mi, że niewielu z Was jeździ przez kilka dobrych minut z mocą 400 watów. I dlatego robimy to przy 250 watach. To i tak jest dużo, <laughs> bo podkreślam, że i tak nie każdy jest w stanie to zrobić. Oli, jesteś gotowy?
Jestem gotowy i nie powiem, sam czekałem na ten test, bo jestem ciekaw, czy nasza logika, o której tak sobie często rozmawiamy, i nasze wnioski są tożsame z rzeczywistością. No.
Tak jest. A tu jeszcze krótki taki update. Chodzi o przód tego roweru, prawda? Zobaczcie sobie, tu jeszcze jest dodatkowo lampka. Jaki to jest obszar i porównajcie to do obszaru przechylonego kasku. Czego jest więcej? No naszym zdaniem tego. I zaraz sprawdzimy, jak to się miało. Przypomnę, że w pierwszym teście wyszło, że rama, bo już nawet kierownica nie była obszarem tego testu, bo kierownice były takie same, czyli zmienną była rama, czyli zaczynający się obszar tu i widelec nie dał nic przy 250 watach.
Tak, kierownice były identyczne.
Testowaliśmy to na filmie dwa razy, a w sumie cztery razy, żeby jeszcze zwalidować sobie i potwierdzić, że my Wam mówimy prawdę, bo przecież wielu z Was ma pomiar mocy w domu, weźmie takie dwa rowery i powie: Oli z Bartkiem <laughs> przekręcili nas na tym teście, a na tym nam nie zależy. Nam zależy na dobrej zabawie. Pamiętajcie o subskrypcji, bo warto subskrybować kanał roadracing.pl. Zapraszam na test. Na przebitce pokażemy Wam jeszcze wagi tych kasków. Zapraszam.
Ok, jesteśmy już po testach i wyniki są tym razem zgodne z myśleniem większości z Was. Ten kask był szybszy. I to był szybszy o 6 sekund na tym odcinku pomiarowym, który miał długość jaką?
3,54 dokładnie.
3,54, czyli nieduża długość, ale różnica 6 sekund już osiągnięta i była to różnica, którą no, trochę się można było spodziewać, że tak będzie. Ten kask 3 sezony temu był używany przez drużynę World Tourową Wanty Gobert. Force dostarczał kaski do World Touru w tamtym czasie. Teraz już nie dostarcza i to jest trochę taka rzadka sytuacja, że za 300 zł można kupić coś, co w tym World Tourze w ogóle jeździło. Kaski ile kosztują, Oli, topowe? 1,5 tysiąca?
No, między 1,5 a 2000.
Między 1,5 a 2000 zł. I to jest kask, który no po prostu jest szybki. Teraz 6 sekund na takim odcinku, to na 40 km to mówimy już o ponad minucie. To jest bardzo istotna oszczędność, a na 100 km grubo ponad 2 minuty. I to tylko z powodu kasku, który kosztuje 400 zł, czy tam 300. Czy to znaczy, że kask Specialized Prevail jest złym kaskiem? Absolutnie nie, bo jak będzie upalna pogoda, to na pewno nikomu bym takiego kasku nie polecił, bo
Tak, i to czuć, że tutaj jest zdecydowanie gorsza wentylacja i na chłodniejsze dni jest idealny do jazdy bez czapki, natomiast w upał, w podjazd we Włoszech, no raczej bym go nie ubrał.
na Formentora też bym nie chciał na nim zdobywać, bo po prostu by się lało ze mnie z każdej strony. Krótko mówiąc, na duże podjazdy, no kaski aero nie są optymalnym rozwiązaniem, pewnie już są, no są, bo ja obserwuję, to są różne kaski aero, jest na przykład Matt Trenta, bardzo byłbym ciekawy, jak on by się spisał, jeżeli któryś producent kasków ogląda ten film i chciałby swój kask aero przetestować, zapraszam do kontaktu, wszystko jest do zrobienia. Jeszcze taka istotna informacja, średnia prędkość podczas tych przejazdów przekraczała 40 na godzinę i bardzo istotna informacja, może nawet najważniejsza z tego całego testu, na zjeździe, który ma około 5% i zaczyna tu fajny segment na tym odcinku, Różnica w prędkości była jaka, Oliver?
W kasku Aero było to VMAX 64, natomiast w Prevailu, czyli nie Aero, 60,4.
Czyli 3,6 km na godzinę różnicy przy ponad 60 na godzinę. Wniosek z tego jest prosty. Jak na segmentach masz zjazdy i chcesz być naprawdę szybki, warto zainwestować w kask Force i ogólnie w kask aero dobrej klasy. Ok. I po prostu pamiętajcie o jednym, ten Specialized Prevail nie jest złym kaskiem. To jest po prostu kask do innych zastosowań. Do jazdy w górach będzie świetnym kaskiem, bo ta wentylacja no, da komfort kolarzowi w letnie dni. Natomiast no, ten kask ma swoje zalety bardzo duże. Teraz mamy tą porę roku, która praktycznie porę, no tak, w kalendarzu, która skończy się praktycznie w kwietniu, gdzie taki kask jest spoko rozwiązaniem, bo on po prostu nie będzie Ci przechładzał głowy dodatkowo i to jest wielka zaleta kaska Force. Na ten kask pogadałem z tym importerem tego kasku, z firmą Force Bike ze Śląska. Będzie też kod rabatowy. Ten kod rabatowy będziecie mieli w linku pod tym filmem. Ten sam kod rabatowy, czyli roadracing.pl, bo ja dbam o to, żeby wszystkie te kody wyglądały tak samo poniżej pod tymi filmami. No, pozwoli Wam jeszcze kupić to z małym rabatem, mimo tego, że ta wyjściowa cena moim zdaniem już jest naprawdę super.
Tak, 300 zł bez MIPS-a, a kask z MIPS-em, czyli taki jak mam na głowie, 400 zł.
400 zł. Są różne rozmiary, jest dostępność. Jeżeli nie ma ich w magazynie w Polsce, to są one do sprowadzenia z Czech. To też jest dziwne, że to firma z Czech takie kaski ogarnia. Znaczy dziwne. No nie mamy chyba polskiego producenta takiego głośnego kasków.
Chyba nie. Znaczy, mnie to bardzo cieszy z tego względu, że jest to firma tak naprawdę lokalna, tak? Z Europy, z Europy Środkowo-Wschodniej, a nie jest to duży producent zachodni, amerykański.
Środkowej. Mhm. Amerykański, rozbuchany z mega marketingiem i tak dalej. A jeśli chodzi o marketing, to fajne słowa powiedział Steve Jobs na początku lat 80., że marketing nie powinien się koniecznie odnosić do jakości produktów, bo jakość to sobie klienci sami przetestują. I wniosek z tego jest taki, że marketing powinien raczej wzbudzać pożądanie, jeśli chodzi o produkty, natomiast jakościowy produkt w końcu ktoś weźmie w swoje łapki, zrobi takie nagranie, jak my żeśmy zrobili i w ten sposób będziecie mieli sytuację jasną, jeśli chodzi o opory aero. Także podsumowując, jeśli chodzi o rower szosowy, najważniejsze rzeczy, jakie są do ogarnięcia, to na pewno koła, opony, pozycja, to jest najważniejsza rzecz zdecydowanie, to jest najpierw jest to, później przepaść i dopiero te inne rzeczy i kask. Natomiast sama rama wielkiego wpływu tam do 40 km na godzinę nie ma, powyżej oczywiście ma, to też trzeba podkreślić, powyżej ten wpływ będzie. Pamiętajcie też jeszcze jedną taką rzecz do wyciągnięcia z tych filmów.
że jeśli chodzi o Waszą pozycję, to możecie zajmować nawet 80% tego czołowego obszaru, jeśli chodzi o ten cały zespół rower-kolarz. I nad nią praca to jest najważniejsza praca, jaką macie do wykonania, jeżeli chcecie jeździć szybko, żeby tą pozycję aero trzymać długo i właściwą, wybadać sobie ją, jaka pozycja jest najszybsza. Można to robić samodzielnie, wielu z Was ma pomiary mocy, jak nie ma pomiarów mocy, to ma licznik na rowerze, to również wystarczy. Jak jedziesz szybciej, to znaczy, że jest lepiej. I ta pozycja tworzy gigantyczne oszczędności. Natomiast sprzętowo kaski, opony, koła, rama trochę w mniejszym stopniu. Oczywiście rama jest ważna z wielu innych względów, geometrii, tego odczucia z jazdy, jak jesteś do niej dopasowany, jeśli chodzi o rozmiar, to wszystko jest również bardzo ważne. Z elementów rowerów, który jest mega ważny, to jest na pewno kokpit lub kierownica z mostkiem. To też robi sporą dosyć różnicę. Pamiętajmy, że w naszym teście aero kierownica tak naprawdę nie brała udziału, bo była identyczna w jednym i w drugim rowerze.
Była identyczna.
To były produkty Zippa.
Tak.
Tak jest. Okej, dziękuję. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli Wam się takie treści podobają. Każdy komentarz jest mile widziany, każde polubienie pomaga się rozchodzić tym filmom. Do zobaczenia w następnych produkcjach roadracing.pl.